Każdy jakieś ma upodobanie w życiu, no trudno się wtrąca.
No, na przykład mnie nazwano subkulturą w szkole, dyrekcja tak mnie nazwała i się... Ale się nie szufladkuję.
Znam subkulturę osób, które grają w tenisa.
My jesteśmy dobre dzieci.
Trzy minuty.
Dokończę, dokończę, bo mnie już zimno.
Dobra. Do widzenia.
Tak, trzymajcie się równo i nie dajcie się poniewieraniem sobą.
I, i, i Pana Boga mieć w sercu.
Słuchajcie, techno, techno, wiesz, techno jest moc, moc. Zobaczysz, po prostu techno to jest taka muzyka, że po prostu, no, no moc, moc, zobacz, włączę ci coś. Dobra, to jeszcze wiesz, jest, jest cienkie, to jest cienkie, to jest, to jest magia, magia i moc, wiesz, to jest, to jest po prostu... Dobra, mistrzu, wiesz, spadamy, jedziemy teraz na Truskolasy, jedziemy na Truskolasy, wiesz, spadamy na włączymy najlepszą muzę i spadamy. <laughs>
A jak lubią plastik, okej, no nie mam nic przeciwko, kurwa.
Daj spokój.
Jaką reprezentuje pan subkulturę? Widzę drajsik, coś tam włamanie do samochodu, co to jest?
Moja subkultura jest najlepsza. Kur... komórę mam, koło pierdolę, wszystko za
A co pan robi z tymi radyjkami, z kółkami?
Wszystko k***a idzie na złom. Rozumiesz k***a? Czy nie rozumiesz? A ty na co się k***a gapisz?
Dresiarz łysy z trzema, dwoma paskami czy z czterema i tyle.
Są niewygodne.
Dzień dobry dla mnie, dla niej nie tak samo. Zatrzymałem się z kompletną
Wziąłem!
Co tam, stary, ty słyszałeś dzisiaj nowego? Stary, jak się napieprzał wczoraj na bąsie. Kurde, jaka niunia ruda, stary. O, kuźwa, nie, zipogłem, stary, Peja w ogóle jak ostatnio napieprzał, stary. Słyszałeś, o, man, ty jesteś luźny. Co tam w ogóle, idziemy do tego, tego, no. Jest luz, ale jest luz, jest luz, jest luz, jest luz, jest luz, ja. O, dobra, yo, yo.
Jakby tylko potraktowano.
I czego słuchacie, Pei?
Pei!
I pewnie Paktofoniki jeszcze.
Co to było? Eminem.
Oni, oni chyba bardzo źle.
No to bardzo źle. Bardzo źle. No malują, bo to widać obdrapane i malowane, tylko że ich nie widać, jak to robią. To
Nie no, o, oprócz, oprócz Ivena to są spoko ludzie, no.
Heavy metal, muzyka, ideologia bez ideologii, która połączyła ludzi. Jest to nie tylko muzyka, tylko także sposób na życie, sposób ubioru, sposób postrzegania świata.
Jestem pojebany punkowiec, cwaniak mentalny, szyderca i głupawiec, ściemniacz seksualny.
Gumisie, dzielne gumisie po lesie buszują, Sani i Kabi wciąż tam coś chcą. Graf i Mądrala znów nam się...
O, już coś bardziej ciekawego. Wiesz co? Każda muza jest dobra, jeśli tylko jest dobrze grana.
Dzisiaj zapolowaliśmy na bardzo ciekawego i rzadkiego przedstawiciela subkultury. Są to mianowicie Rastamani. Ich kolorem jest czerwony, żółty i zielony. Cały czas nie wychodzą na światło dzienne, jarają blanty i słuchają reggae. Więc za moment, już za chwilę dostarczymy relacji na żywo. Chodźcie tylko cicho. O, śpi i zajarał się.
Ćpun! Weźcie i kurwa pożydajcie.
Ta kultura była też e, dosyć wartościowa.
Ej, kurwa, za kim jesteś?
Ej, kurwa, kretynie, nie widzisz szalika?
C K M. O, kurwa! A kurwa? Nie wiem, według mnie nie trzeba popadać w jakieś tam skrajności w każdej subkulturze.
Dzień dobry, panie Skinie. Ja tu przeprowadzam wywiady, reportaże. E, czy może pani powiedzieć na parę pytań? E, zbieram wiadomości o, o pańskiej subkulturze. Czy, czy, czy może pan coś o tym powiedzieć?
Nienawidzę brudasów, tych metali pieprzonych, ani murzynów.
Halo? Mamusia? Wrócę trochę później na obiad. Prawda, że mogę? Proszę.
Ej, ogólnie no bardzo ich nie lubię, bo się dopierdalają na mieście, a poza tym to wiesz, ogólnie mnie wszystko wali, <laughs> kurwa.
Nienawidzę skinheadów, kurde, po prostu, bo to są dla mnie dzieci. To jest gówno.
Już mi bardziej przeszkadzają, dlatego że ja im teoretycznie przeszkadzam.
Wszyscy skinheadzi zaprzedali siebie, k***wa, i zaczynają napierdalać naszych białych braci. Trzeba niszczyć Żydów, Murzynów, Żółtków i inne mniejszości narodowe, bo oni zabierają nam pracę, chleb i k***a inne rzeczy potrzebne do życia.
Tak dużo, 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 dużo wódki.
Za szyjkę mocno chwyć i napij się. Słuchaj. Jest lepszy człowiek. Nie tak, słuchaj. Znamy się nie od dziecka. I człowieku, powiem ci tylko tego.
Dawaj, do roboty trzeba iść.
Wyskoczę.
Walę do kamery! Mm. Pod tę kamerę.
Bo lubię wina.
No mówię wam, no właśnie fajnie jakby było tak, każdy by y, był taki prawdziwy.
To kurwę, kurwa.